Kilka dni temu media obiegła informacja na temat syna jednej z posłanek, któremu postawiono zarzut pobicia byłej dziewczyny. W pierwszej kolejności chciałabym jasno powiedzieć, że nie wolno obarczać rodziców winą za czyny ich dorosłych dzieci, choć oczywiście sprzyja to medialnym sensacjom i rozgłosowi. Natomiast y, trzeba też jasno zauważyć, że postawa rodzica niezwykle ważna jest w takiej sytuacji, a tym bardziej rodzica, który pełni funkcje publiczne. I tutaj niestety pani poseł solidnie zawiodła. W jej pierwszym odruchu usłyszeliśmy jako komentarz do tej sytuacji, że jej syn tylko ze złości szarpnął ją za włosy i opluł i to wszystko. Pani poseł na drugi dzień na szczęście przeprosiła, wycofała się ze swoich słów, wyraziła skruchę i ubolewanie i nad tą sytuacją, i nad własnym złym sformułowaniem. No jednak niestety pierwsze wrażenie pozostanie na długo w pamięci i pozostawi, delikatnie rzecz ujmując, niesmak. Nie chcę wchodzić w szczegóły tej sytuacji. O tym zadecyduje sąd i prokuratura. Natomiast chcę zatrzymać się na samym sformułowaniu, którego użyła pani poseł. Na stwierdzeniu, że to nie przemoc, a jedynie szarpnięcie za włosy czy oplucie. No, te słowa były niedopuszczalne i trzeba to jasno powiedzieć. No bo w tej sytuacji nasuwa nam się pytanie, gdzie zaczyna się przemoc? Jakie są kryteria? Czy jest jakaś lista czynów, które możemy kwalifikować za już przemocowe, albo takich, które no, jeszcze są dopuszczalne? Czy mamy jakiś podział, że no, oplucie, szarpnięcie, czy nie wiem, czyny, których w konsekwencji nie widać, są ok, a jak już mamy krew, połamania, siniaki, no to wtedy już mamy przemoc. No oczywiście jest to bzdura, a wyjaśnienie jest bardzo proste. Zawsze, gdy mamy do czynienia z sytuacją, gdy jakaś osoba wykorzystuje swoją przewagę nad drugą osobą, przewagę czy to fizyczną, czy psychiczną, czy często również ekonomiczną, i wykorzystuje tę przewagę w celu osiągnięcia jakiegoś zachowania, wymuszenia czegoś na drugiej osobie, bądź też jej poniżenia, upokorzenia, zawsze w takiej sytuacji mamy do czynienia z przemocą. Nieważne, jaki to jest czyn, czy fizyczny, czy psychiczny, czy maltretowanie, czy krew się leje, czy się nie leje, jest to przemoc. I nie ma tutaj miejsca na żadne rozmywanie, wybielanie, Ja oczywiście rozumiem, że to jest bardzo trudna sytuacja, szczególnie dla matki, gdy matka dowiaduje się, że jej własne rodzone dziecko dopuściło się czynu przemocy, że prawdopodobnie jest przestępcą, że takie rzeczy dzieją się w najbliższej rodzinie. Na pewno jest ogromny żal i też lęk przed konsekwencjami. Natomiast nawet te okoliczności nie usprawiedliwiają jakiegokolwiek wybielania czynów przemocowych i usprawiedliwiania sprawcy, nawet jeżeli to jest własny syn. I chcę tutaj zwrócić uwagę na bardzo ważną kulturotwórczą rolę języka. To, co mówimy, a szczególnie to, co mówią właśnie osoby publiczne, osoby cieszące się jakimś autorytetem, ma ogromne znaczenie edukacyjne. Bo jestem w stanie sobie wyobrazić, że osoba posła ma jakiś autorytet być może w swojej lokalnej społeczności, z której pochodzi. No i teraz wyobraźmy sobie, że takie sformułowanie o tym, że szarpanie za włosy czy plucie nie jest przemocą, um, czyta um, rzesza osób, być może jakaś grupa innych oprawców, innych krzywdzicieli. No i sobie myślą, no fakt, chłopak się zdenerwował, bo go dziewczyna wkurzyła e, mocno i żeby ją delikatnie pouczyć, szarpnął za włosy, opluł. No przecież nie było krwi, nie ma połamania, nie ma siniaków, o czym my w ogóle dyskutujemy? Żadna przemoc, po prostu wychowawcze upomnienie. I to jest właśnie to, o czym mówię. To jest kompletna bzdura, deprawacja za pomocą języka, języka, który jest kulturotwórczy. Nie możemy w żadnej sytuacji wybielać i rozmywać czynów przemocowych. Nie możemy mówić, że po prostu ktoś się zdenerwował. W nerwach osoby, które biją, to są zazwyczaj trzylatki. No faktycznie, to są osoby jeszcze nieukształtowane osobowościowo, nie, nie mają dobrze uformowanego systemu wartości, posługują się głównie emocjami. Faktycznie widzimy dużo dwu-, trzyletnich dzieci, które w złości tupią nogami, szarpią, nawet potrafią kogoś uderzyć. Natomiast wszyscy wiemy, że dorosły, ukształtowany, zdrowy człowiek nie reaguje przemocą, czy to fizyczną, biciem, czy krzykiem, jakimkolwiek poniżeniem na złość. Musimy jasno mówić o czynach przemocowych, musimy jasno na nie reagować, nazywać rzeczy po imieniu. Po to, aby tworzyć w społeczeństwie jasną kulturę braku akceptacji dla przemocy i jasne granice dla krzywdzicieli, przestępców.